W poprzednim odcinku ludzie postanawiają zbudować wieżę sięgającą nieba, by ludzie na ziemi się nie pogubili. Pan Bóg, by zapobiec zbudowaniu wieży, zstępuje na ziemię, by pomieszać ludziom języki. Terach wyrusza na wyprawę z Abramem, Lotem i Saraj. Gdy docierają do Haranu, Bóg powołuje Abrama na misję mającą odmienić jego życie. Hej siema, cześć, szczęść Boże! Witamy Was w kolejnym odcinku Historii na kartach Biblii. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę i komentarza, a my lecimy z tematem. Do dzieła!
Jedziemy!
Gdy Abram miał 75 lat, wyruszył z Haranu wraz z Lotem i Saraj oraz całym ich dobytkiem. Udali się do Kanaanu. Tam dotarli do dębu More, przy którym Pan objawił się Abramowi i rzekł: Twojemu potomstwu oddaję właśnie tę ziemię. Tam Abram zbudował ołtarz dla Boga. Następnie rozbił namioty między Betel i Ai. Tam również zbudował ołtarz Panu. Następnie, zwinąwszy namioty, wyruszyli do Negebu. Jednak gdy w Kanaanie zapadła epidemia głodu, Abram wyruszył do Egiptu, by pozostać tam chwilowo. Gdy byli już blisko, Abram rzekł do swojej żony: Wiem, że jesteś urodziwą kobietą. Skoro cię ujrzą Egipcjanie, powiedzą, to jego żona i zabiją mnie, a ciebie zostawią przy życiu. Mów więc, że jesteś moją siostrą, aby mi się dobrze wiodło ze względu na ciebie i abym dzięki tobie utrzymał się przy życiu. I rzeczywiście, tak jak przewidział Abram, po dotarciu do Egiptu, Egipcjanie dostrzegli piękno Saraj. Dostojnicy faraona donieśli mu o kobiecie pięknej urody i faraon wziął Saraj na swój dwór, a Abramowi ofiarował owce, woły, niewolników, oślice i wielbłądy. Jednak Bóg dotknął faraona wieloma karami za wzięcie Saraj. Gdy faraon miał już dość, zawołał Abrama przed swoje oblicze i rzekł: Cóżeś mi uczynił? Czemu mi nie powiedziałeś, że ona jest twoją żoną? Dlaczego mówiłeś, to moja siostra? Tak, że wziąłem ją sobie za żonę. A teraz oto twoja żona. Zabierz ją i idź. I rozkazał faraon, by jego służba odprowadziła Abrama i jego żonę oraz cały ich dobytek do granicy kraju. Dzięki wizycie w Egipcie Abram posiadał już trzody, srebro i złoto. Gdy w drodze do Negebu zatrzymali się w Betel, jak wcześniej wspomnieliśmy, z Abramem szedł Lot. I tu pojawia się problem. Lot również posiadał spory dobytek, a Betel nie było w stanie utrzymać ich trzód. Między pasterzami Abrama a Lota doszło do sprzeczki. Rzekł więc Abram do Lota: Niechaj nie będzie sporu między nami, między pasterzami moimi a pasterzami twoimi, bo przecież jesteśmy krewni. Wszak cały ten kraj stoi przed tobą otworem. Odłącz się ode mnie. Jeżeli pójdziesz w lewo, ja pójdę w prawo, a jeżeli ty pójdziesz w prawo, ja w lewo. Lot rozejrzał się i zdecydował, że wybierze do życia Dolinę Jordanu i wyruszył na wschód. Po odejściu Lota Pan rzekł do Abrama: spójrz przed siebie i rozejrzyj się z tego miejsca, na którym stoisz, na północ i na południe, na wschód i ku morzu. Cały ten kraj, który widzisz, daję tobie i twemu potomstwu na zawsze. Twoje zaś potomstwo uczynię liczne jak ziarnka pyłu ziemi. Jeśli kto może policzyć ziarnka pyłu ziemi, policzone też będzie twoje potomstwo. Wstań i przejdź ten kraj wzdłuż i wszerz, tobie go oddaję. Abram zwinął swe namioty i przybył pod Hebron, gdzie były dęby Mamre. Osiedliwszy się tam, zbudował ołtarz dla Pana. Na ziemi panował pozorny spokój, przynajmniej do czasu. Ale o tym już w następnym filmie. Jeśli spodobał wam się ten film, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i komentarza. Wbijajcie też na nasze social media, do których link znajdziecie w opisie. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie. Z Panem Bogiem!